I na świeżo, tuż po zapowiedziach Lucky Duck Games Polska stoi przede mną edycja polska gry Tag Team, którą zamierzam Wam zaprezentować. Jednak nie będę jej prezentował sam, a zrobię coś, do czego byliśmy kiedyś przyzwyczajeni dawno temu, gdy nagrywałem razem ze swoim synem materiały i będzie to gameplay, bo co innego jest tak wspaniałego jak epicki pojedynek ojca z synem. Nareszcie syn może się wykazać, przywalić ojcu całkiem legalnie i to w grze planszowej. Czyli już mniej więcej wiecie, co to jest. Ale dokładnie powiedzmy sobie, jest to pojedynek dwóch drużyn, gdzie każdy z graczy będzie miał drużynę składającą się z dwóch zawodników. To sugerowany wiek gracza to okolice dziesięciu lat, natomiast pudełkowo rozegracie partię w piętnaście minut. No to co? Nie przedłużając, zapraszam Was na drugą stronę stołu, gdzie zrobimy ogólną prezentację komponentów, a następnie stoczymy z Markiem epicki pojedynek. No to hej!
Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane.
I to, co widzicie tutaj na stole, są to wszystkie komponenty, które są w pudełku polskiej edycji Tag Team. Mamy, Marek, co tutaj mamy?
Karty postaci.
No to dokładnie są plansze postaci. Tutaj mamy.
No, karty postaci.
Dokładnie. Niektóre postaci, jak sobie zobaczycie, mają żetony. Oprócz tego mamy
Katalog zawodników.
i z dodatkowych komponentów, które mogą nam się przydać, a na pewno nam się przydadzą to,
Kostki mocy, specjalne znaczniki oraz znaczniki zdrowia.
oraz talię, którą mamy przygotowaną do draftu, bo będziemy sobie wybierać dwie postaci i będziemy je draftować. Na czym w ogóle polega gra Tag Team? Tag Team, jak sama nazwa wskazuje, to pojedynek drużynowy, gdzie dwie postaci będą walczyć przeciwko dwóm innym postaciom. Jeżeli tylko jedna zostanie znokautowana, gra automatycznie się kończy. Dobra, mamy tutaj karty postaci, które sobie dokładnie tasujemy i rozdajemy po połowie. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Yy, dobra, synu, robimy draft taktyczny czy klasyczny?
Taktyczny.
Draft taktyczny polega na tym, że wybieramy jedną postać dla siebie, a drugą kartę, co robimy z nią?
Wyrzucamy tak, żeby drugi gracz jej nie mógł już podnieść.
Mhm. Dobra, ja już sobie wybrałem i wyrzucam to.
Również wybrałem i wyrzucam. Nie, to wyrzucam.
Zapewne coś, co ja lubię grać.
Dokładnie, a żebyś wiedział.
Przekazujemy sobie karty i zanim spojrzymy, odsłaniamy jedną postać, którą wybraliśmy, ponieważ instrukcja wyraźnie mówi, że po wybraniu należy natychmiast ją odsłonić. <laughs> No ta, szango. Dobra, ja sobie wybrałem postać Shango to podpalacz. Wszystkiego za chwilkę się dowiecie i ja mam Mordreda.
A ja mam Bodwara.
Hmm, tak przypuszczałem, że go weźmiesz, jak ci go zostawiłem, ale wolałem, żebyś nie miał innej postaci, którą lubisz.
Wiem.
Dobra.
Domyślam się.
My sobie w tej chwili przygotujemy stół, pozabieramy wszystkie komponenty, które są nam potrzebne, a konkretnie będziemy brać planszę postaci, odpowiednią ilość kostek mocy, która jest widoczna w tym miejscu, karty, które, tak jak widzicie, Shango ma taki znaczek oraz te karty i wszystkie przypisane do tego dodatkowe elementy. W moim przypadku golem będzie posiadał taki żeton, a Bodwar nie ma nic specjalnego, poza tym, że Bodwar ma dwie strony planszy gracza. Ok, zabieramy odpowiednie karty i przygotowujemy rozgrywkę. Jeżeli umiecie czytać, to na pewno umiecie grać w Tag Team. Ostatnim krokiem przygotowania jest wybranie kart startowych. Marek, pokaż, które to są karty startowe i dlaczego.
Karty startowe to są te, te takie z symbolem gwiazdki w prawym górnym rogu.
No i w tym momencie możemy pokazać strukturę karty. Karty nie mają żadnego ukrytego ani dodatkowego kosztu. To, co widać na nich, to akcja, którą będziemy wykonywać zarówno w formie graficznej, jak i w formie tekstowej. Każda postać ma swój znacznik w lewym górnym rogu, a w prawym górnym rogu pokazane jest, ile jest kopii danej karty. No to Marek, co robimy z tymi startowymi kartami?
Kładziemy je obok siebie w dowolnej kolejności.
Z przygotowania do gry ja jeszcze nie wziąłem sobie znaczników mocy. Każdy z nas ma różne punkty zdrowia. Ja startuję z poziomu dwadzieścia pięć oraz dziewiętnaście na Mordredzie.
A ja z jedenastu oraz piętnastu.
I teraz bardzo ważne jest to, aby te dwie talie połączyć ze sobą i dokładnie przetasować, żeby nie były jedna karta koło drugiej. To musi być naprawdę bardzo porządnie, ponieważ będzie miało to ogromne znaczenie. Postać, którą w danym momencie odsłonimy kartę, będzie postacią aktywną, czyli będzie zadawać obrażenia lub otrzymywać obrażenia. No to co? Gotowy na łomot?
Gotowy. Ale nie, to ty będziesz miał łomot.
<laughs> Zobaczymy. Okej. Okay. Jak wygląda przebieg całej rozgrywki? Po pierwsze, odsłaniamy kartę,
Podpalenie.
czyli twoją aktywną postacią jest,
Shango.
a moją aktywną postacią jest golem, czyli Marek przekazuje żeton podpalenia na golema.
I pochwal się, co to robi.
To podpalenie sprawia to, po pierwsze, wzmacnia niektóre ataki, a po drugie, jeśli narzucę na ciebie pięć podpaleń, na jedną postać oczywiście, to automatycznie wygrywam grę.
Mhm. Wszystkie ataki w tej grze będziemy przeprowadzać symultanicznie, to znaczy nie ma opcji takiej, że jest tura, tura, tylko naraz zadajemy wszelkie obrażenia. Ja natomiast mam żeton golema, który przekazuję Mordredowi i on będzie nam chronił. Natomiast po przekazaniu żetonu golema, tak jak mówi karta, natychmiast dostaję trzy obrażenia bezpośrednie. Są to obrażenia, których nie można w żaden sposób uniknąć, ale golem ma bardzo dużo zdrowia, więc to nie boli. Golem jest obrońcą i ten żeton chroni jego partnera. Jeżeli miałbym dostać teraz jakiekolwiek obrażenia na Mordreda, obrażenia nie wchodzą, tylko ściągam ten żeton z postaci. No to co, jedziemy dalej. Druga tura.
Furia. Ja.
Co robi u Ciebie Furia?
Furia sprawia, że się przesuwam o jeden punkt jakby szału wyżej. Jeśli osiągnę odpowiedni punkt szału, przeistaczę się w niedźwiedzia.
Ja natomiast mam, jeżeli mam osiem lub więcej kostek mocy, atakuję, a jeżeli nie mam, dostaję kostkę mocy. No i teraz Marek, zatrzymajmy się na chwilę i powiedzmy, jak wygląda atak i co oznacza ta moc.
Moc to jest siła naszego ataku. Kiedy atakujemy, uderzamy w przeciwnika, tyle H P mu zadajemy, ile mamy kostek mocy.
W tym wypadku, jeżeli Bodwar miałby atakować, zaatakowałby z siłą trzy, ja bym te obrażenia musiał przyjąć na siebie, ale dzięki żetonowi golema nic by się nie stało. No i dobra, jesteśmy po pierwszej rundzie. I teraz mamy przygotowanie talii do następnej rundy. Bardzo ważne, w tej grze nie tasujemy kart, po prostu je obracamy i one są gotowe do rozgrywki, a z talii, która była wcześniej przygotowana, bierzemy trzy karty z wierzchu, wybieramy sobie jedną kartę. Ja sobie wezmę glinianą pięść, która mówi po prostu zaatakuj golemem i nic więcej. Może nie będzie to jakiś spektakularny atak, ale zawsze coś. I co ważne, bierzemy nasze karty i w tajemnicy przed przeciwnikiem wykładamy ją albo na górę, albo na spód, albo w środek, ale nigdy nie tasujemy tych kart. I tak właśnie przebiega cała rozgrywka w Tag Team. Będziemy tak robić do momentu, aż któryś z graczy nie padnie. No to co, lecimy. Odsłaniamy pierwszą kartę.
Podpalenie.
No to podpalasz mi golema.
Drugie podpalenie leci już na golema.
Jeżeli będzie pięć podpaleń, z automatu Marek wygrywa. Ja natomiast przekazałbym ten żeton, ale już jest przekazany, więc atakuję cię z siłą jeden w Shango. W Shango ze względu na to, że Shango jest aktywną postacią. Jedziemy.
No i trafiłem.
Znowu golem. No i pięknie. Ja Marka dzięki temu znaczkowi atakuję. Natomiast Obrona oznacza, że Marek skutecznie broni ten atak. Ponadto ma efekt, jeżeli atak został skutecznie wybroniony, to
Ja i mój partner dostajemy jedną kostkę mocy, co sprawia, że będziemy w stanie z większą siłą atakować później.
bomba. No to lecimy dalej. A, już się bierze za tą talię, tak? Tak?
Już tak słyszałem.
Już próba oszukistwa.
Tak, tak.
To już karta była, ja dostaję kostkę mocy, a ty zaczynasz się robić zdenerwowany.
Furia.
A czemu ja tych kart nie schowałem sobie? Dobra. Następna runda. Uj, ja znowu biorę glinianą pięść. I tym razem nie zapomnę schować tych dwóch kart pod spód.
A ja biorę berserka.
Czyli do Bodwara.
Tak.
No nie chcesz mi pokazać, gdzie to wkładasz?
Tak, bardzo, marzę o tym.
Tak myślałem. Lecimy. Podpal mnie.
Już dwa naraz prawie cię wyłożyć. Nie podpalam cię, berserk.
Berserk, czyli atakujesz mnie Bodwarem, tak?
Tak, z siłą cztery, bo mam tyle kostek mocy.
Okej. A ja ciebie atakuję z siłą jeden.
Boleśnie.
Dobra, i teraz na chwilę stop. Minąłem znaczek, który jest znaczkiem mocy plus jeden. To oznacza, że golem staje się silniejszy. No i jedziemy dalej.
Podpalenie, znowu na golema.
No, wiedziałem, że tak będzie.
Proszę bardzo, jeszcze dwa.
A ja ciebie atakuję z siłą dwa w Shango. No i jedziemy dalej. Też próbowałem oszukać i wziąć nie z tej talii.
Ściana ognia. Nie udało mi się.
A u mnie jest moc.
Nie udało mi się.
Mhm. Lecimy dalej.
Furia.
Atak. I atak golemem w Bodwara siłą dwa.
Z siłą dwa.
No coś słabo to widzę, marnie się.
Uważaj tylko, żebym cię troszkę nie podpalił.
Mm, dobra. Mam nadzieję, że nie. Okej. Dobra. Ja sobie wezmę kartę ukrytego szeryfa, czyli Mordred będzie aktywny i będzie okazało, będzie znaczyło to tyle, że jeżeli żaden z przeciwników nie zaatakował, to ja będę atakował.
A ja biorę ognisty oddech.
Znowu
Więcej ognia.
nie za dobrze ci?
Zabawa ogniem jest świetna.
Tylko się nie popasz. Jak widzicie, większość walki przebiega automatycznie. My jedyne co robimy, to ustawiamy tą jedną kartę, a gra się toczy sama. Najważniejsza jest ta wojna psychologiczna. Czy uda mi się w odpowiednim miejscu schować tę kartę i uniknąć bądź zadać odpowiednie obrażenia. Gotowy?
No dobra, już nie będę zmieniał.
Tylko popraw sobie może to, bo
Nie, może nie będę żałował.
ja wolałbym, żebyś pożałował.
No i bym nie pożałował, ale już trudno.
Dobra, no to golem atakuje Bodwara. Siła dwa.
Czemu ja mam... Ile ja miałem?
Marek, no nie wiem, miałeś... Dlaczego sobie cofnąłeś teraz?
No bo ja na pewno nie miałem tak mało.
Ja ciebie atakuję z siłą dwa.
A ja ciebie atakuję z siłą cztery.
Czyli golem dostaje raz, dwa, trzy, cztery i natychmiast dostaje kostkę mocy.
Ja również dostaję kostkę mocy.
Nie mogłem użyć tej kostki do ataku, ponieważ y, ta kostka mocy weszła mi dopiero po ataku Bodwara. A jak mówiłem na początku, wszystkie ataki są symultaniczne. Lecimy dalej.
Podpalenie.
Tak jak myślałem, że tak będzie.
No i niedobrze.
Dobra. Co się dzieje w tym momencie? Marek podpala Mordreda. Tak?
Mhm.
Co się dzieje z resztą?
Wraca.
Dokładnie. Wygranie przez podpalenie Shango nie jest takie proste, ponieważ my musimy pięć razy z rzędu tej samej postaci dać żeton podpalenia. Więc dobrze cię przewidziałem, co? Natomiast ty dostajesz trzy obrażenia.
Mogłem się nie wahać, czy dawać na górę, czy na dół. To, co chciałem dać.
A widzisz. Golem.
Obrona.
Mhm. I dostajesz kostki mocy. Niedobrze, bo ten Bodwar, jeżeli stanie się silniejszy, będzie zbyt silny. No ale to może do tego dojdzie jeszcze, zobaczymy.
Furia.
A ja kostka mocy. I ostatnia karta. Atak golemem.
No to będzie w takim razie atak Shango.
Atak Shango. Ty dostajesz trzy obrażenia, a ja?
Dwa.
Dlaczego? Powiedz.
Ponieważ mam dwie kostki mocy u Shango. Normalnie Shango by jeszcze mógł zadać więcej, bo uderzę też z siłą ognia. Czyli jeśli miałbyś jakieś żetony ognia, bym jeszcze dodał wartość tych żetonów ognia.
Mhm.
Każdy żeton ognia to jest tak samo jeden.
Ponadto, co się dzieje? Jaki jest?
Jeśli atak się powiedzie, jesteś podpalony, no to sobie zabieram i przychodzi tu.
I dostajemy... Ja miałem ile?
Duża mi zmiana.
Mówiłeś? Dwa.
Dwa.
Też mój golem wcale nie ma już tak dużo zdrowia. Wypadałoby go wyleczyć troszkę. Dobra, jedziemy z następną rundą.
Mi się też nie podoba to, ile Shango ma zdrowia.
Ja mam ciekawą kartę Mordreda, egzekucja, która mówi, że po rozpatrzeniu karty przeciwnika, jeżeli ma on cztery punkty zdrowia lub mniej, zadajemy tyle obrażeń bezpośrednich, ile mu tego zdrowia pozostało. Mówiąc w skrócie, jest to totalna egzekucja. Jeżeli Marek będzie miał cztery lub mniej, z automatu przegrywa.
Nie podoba mi się to.
A mnie się bardzo podoba ta karta.
Coś czuję, że nie jestem na dobrej drodze do zwycięstwa.
Zobaczymy. Jedziemy.
Berserk.
A ja mam w tym momencie golem, czyli ochrona niewinnych. W dalszym ciągu jest żeton na Mordredzie, więc cię atakuję tym razem z siłą trzy. W Bodwara.
No nie podoba mi się.
A ty?
Atakuje cię z siłą sześć.
Uff, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No mnie się to też już nie podoba.
No ale ty mnie zaraz wykończysz. Ja mam trzy zdrowia na podwarze. Jeden atak i po mnie.
No i szkoda, że nie mam teraz egzekucji, co?
Podpalenie.
Cudownie. A ja cię atakuję Mordredem, siła cztery.
Bardzo mi się to nie podoba.
Yy, dobra, podpalenie idzie w kogo? Podpalenie idzie w...
Mordreda.
Ja już sobie przerzuciłem żeton.
Ściana ognia.
Atak.
Dobra obrona z mojej strony.
Mhm, dokładasz sobie moc.
Teraz tylko przeżyć do końca. Furia.
No u mnie niestety mroczna moc, co oznacza, że mam mniej niż osiem kostek, więc dokładam sobie kostkę do Mordreda.
A mi... Po, powoli bliżej mam do niedźwiadka.
No niedobrze. Chociaż w sumie dla gameplaya byłoby fajnie.
Runa przemiany.
Kolejna obrona, dobrze, dobry jesteś.
Obraniam się i dostaję kolejną... Kolejny tor dla niedźwiedzia.
Czyli szał. Kolejny szał, a u mnie się nic nie dzieje. No to
Jeszcze tylko jeden.
egzekucja.
Ognisty oddech. No to po mnie chyba.
Najpierw ty mi zadajesz atak.
Zdaję ci atak z siłą trzy.
Nie dajesz mi, nie dajesz mi nic ze względu na to, że mam żeton golema, który wraca.
cztery.
I dzieje się w tym momencie egzekucja. Co mówi egzekucja? Po rozpatrzeniu karty przeciwnika, jeżeli ma on cztery punkty zdrowia lub mniej, zadaj tyle obrażeń bezpośrednich, ile pozostało mu życia.
No szkoda. Zawsze czuję.
Shango ma ile?
Dwa.
No, czyli dziękuję bardzo.
Zero.
K O!
Zawsze czuję, że tak niewiele brakuje. Zawsze to jest takie w powietrzu to czuć.
No, najfajniejsze są właśnie te emocje, kiedy staramy się tak wniknąć w przeciwnika, w jego głowę, żeby ustawić odpowiednie karty i czy mi się uda. Czy jestem już gotowy na to, żeby zwyciężyć bądź przegrać. Przedstawię Wam jeszcze wszystkie postaci. Co one sobą prezentują, w jaki sposób grać nimi, e, jakie mają dodatkowe zdolności. Nie będę tym razem robił recenzji tej gry, ani mówił, co ja sądzę o tej grze. Jeżeli będziecie chcieli, pogadamy sobie w komentarzach na ten temat. No to co? Markowi dziękuję bardzo
Ja również dziękuję za grę.
i widzimy się za chwilę podczas prezentacji. Prezentację będę Wam robił, pokazując dwie postaci naraz. W tym wypadku mamy Dziką Bandę oraz Ching Shin. Ching Shin startuje z dwiema kostkami mocy oraz czternastoma punktami zdrowia, znacznikiem specjalnym na torze statków. Dzika Banda natomiast posiada żeton przekupnego szeryfa. Jedną kostkę mocy dostaje dla siebie, a jedną kostkę mocy dla swojego partnera.
Dzika banda startuje tylko z pięcioma punktami zdrowia, natomiast kiedy miałaby dostać jakiekolwiek obrażenia większe niż jeden, to łapka, która jest widoczna w tym miejscu, wskazuje, że te obrażenia i tak się zatrzymują. W skrócie, dzika banda zawsze przyjmuje tylko jedno obrażenie. Przekupny szeryf mówi o tym, że jeżeli masz żeton szeryfa, przekaż go twojemu przeciwnikowi i zaatakuj. Jeżeli przeciwnik ma taki żeton, to otrzymuje ten przeciwnik jeden mocy, a my dostajemy żeton z powrotem do siebie. Jest to karta startowa, więc ona zawsze będzie wchodzić do każdej rundy rozgrywki. Karty Dzikiej Bandy w głównej mierze polegają na pomocy partnerowi. Za każdym razem, kiedy widzimy taki znaczek, oznacza to partnera albo swojego, jeżeli chodzi o niebieski kolor. Jeżeli chodzi o żółty, jest to partner przeciwnika. Ching Shin to postać bardzo mocno strategiczna, skupiona na swoim torze statków. Będziemy starali się dostać jak najwięcej tych statków, aż do dwudziestu, ponieważ karta startowa mówi o tym, że jeżeli masz dwadzieścia statków, zadaj obrażenia bezpośrednio obu przeciwnikom, równe pozostałym punktom zdrowia minus jeden. W skrócie jest to atak praktycznie wykańczający. Ta postać skupiona jest na otrzymywaniu swoich statków i kart jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Mephisto startuje z żetonem białego węża lub czarnego. Na początek podrzucamy, jak w grze w monecie, jedną kostką mocy. Natomiast Maman Brigitte ma dwie kostki mocy. Mają odpowiednio trzynaście i szesnaście punktów zdrowia i zdolności specjalne. Kartą startową Mephisto jest karta, która albo pozwala atakować, albo dobierać sobie moc w zależności od strony, na której gramy. Bardzo ciekawą kartą jest karta Zabiorę Cię do piekła. Jeżeli twoja drużyna z jakiegokolwiek powodu miałaby przegrać w tej turze, to natychmiast wygrywasz. Jest to bardzo podstępna karta, jak to u zaklinaczy węży. Niemal wszystkie karty opierają się o żeton węża. Maman Brigitte jest uznawana jako postać nieśmiertelna. Dlaczego? Jeżeli jej punkty zdrowia spadną do jedynki i mielibyśmy natychmiast dostać więcej obrażeń, Maman Brigitte dostaje jedną kostkę mocy, a jej zdrowie wraca na pole numer cztery. Doskonała postać przeciwko innym postaciom, które biją mocno i agresywnie. Większość jej ataków są to ataki bezpośrednie Czyli nie można ich obronić. Bardzo ciekawą kartą jest czerwony kogut, który pozwala anulować kartę przeciwnika. Postać Milady to prawdziwa intrygantka. Jej startową kartą jest zabójczy strój. Oznacza to, że będzie knuła intrygi. Knucie intrygi to po prostu wzięcie wierzchniego żetonu na swoją planszetkę, a przy pomocy kart z takim znaczkiem, bądź jeżeli Milady straci punkt zdrowia, intryga będzie wchodziła w życie. Intryga to bardzo mocne ataki, trucizny, przeprowadzenie kolejnych intryg albo dodanie kostek mocy, w skrócie bardzo pomocne do wykończenia przeciwników. Wong Fei Hung opiera się o żetony koncentracji. Żetony koncentracji od początku dzięki tej karcie pozwalają albo atakować przeciwnika, albo zdobywać kostki mocy, dzięki czemu Wong Fei Hung staje się coraz silniejszy i niebezpieczny. Większość jego kart opiera się właśnie o ten żeton lub kostki mocy. No i ostatnie dwie postaci. Mamy Joannę oraz Leśny Lud. Joanna opiera swoją główną zdolność o boską moc. Jest to wyrażone przez kartę boskiego głosu. Znacznik będziemy przesuwać za każdym razem, kiedy Joanna otrzyma jeden boski głos, o jedno pole. Startujemy na środku, przechodzimy tutaj i zgodnie ze wskazówkami zegara. Mijając to pole, natychmiast dostajemy kostkę mocy, mijając to pole, kostka mocy ląduje na naszym partnerze. I tak w kółko Joanna wzmacnia siebie oraz partnera. Wiele z jej kart pozwala leczyć rany. Leśny Lud to bardzo ciekawa, ale dość zaawansowana karta, ponieważ Leśny Lud nie ma pola K O. Natomiast ma trzy znaczniki zdrowia trzech swoich postaci. Jeżeli jedna postać zejdzie do końca, natychmiast dodajemy plus jednego ducha. Druga postać drugiego ducha, trzecia postać ostatniego ducha. I postać leśnych duchów nie ginie natychmiastowo, ale musi wejść do gry karta startowa. Wszystkie legendy muszą odejść. Tylko jeżeli wszystkie duchy mamy pokonane, a ta karta wejdzie do gry, tylko w taki sposób leśny lud przegrywa. I to był skrót w pigułce Jak wyglądają wszystkie postaci. I jeżeli widzieliście już naszego gameplaya, doskonale wiecie, jak grać w tę grę. Więc zapraszam do zanurzenia się w przygodę i walkę w grze Tag Team. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, dajcie koniecznie kciuka w górę. Napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie o gameplayach, co jeszcze chcielibyście ciekawego zobaczyć. To bardzo pomoże mi w dalszym rozwoju. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, kliknijcie w subskrypcję oraz dzwoneczek. To również bardzo pomaga w dalszym rozwoju. No i co? Dzięki serdeczne, trzymajcie się i do następnego. Hej!
Jeśli chcesz być na bieżąco z grami planszowymi, zajrzyj na naszego Facebooka, YouTube'a, stronę w w w kropka planszowe newsy kropka p l. Czekają tam na Ciebie recenzje, nowinki i inspiracje. Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane.